Julia, masz prawie milion fanów na Instagramie, ponad siedemset tysięcy na Facebooku. Jesteś bardzo mm, dochodowym kąskiem, że tak powiem. I mam wrażenie, że ten twój sukces ciebie samą przerósł, że jego skala ciebie zaskakuje. Mylę się?
W dalszym ciągu mnie zaskakuje, że tak powiem, z miesiąca na miesiąc, z roku na rok. Widziałyśmy się, nie wiem, trzy lata temu?
Tak.
Ja wtedy już Ci mówiłam, że to wszystko idzie w fajną stronę i ja tylko widzę progres i że to się rozwija, ale jakbyś zapytała mnie o jakiekolwiek takie osiągnięcie, czy ja coś bym umiała przewidzieć, nie. Te pewne rzeczy się też wydarzyły. Oczywiście tak, ja miałam na nie wpływ, tak? Robiłam wszystko, znaczy przyczyna, skutek, ale nie byłam w stanie przewidzieć aż tak wiele.
I mam też wrażenie, że ty jesteś zaskoczona mm, skalą tego sukcesu, bo ty jesteś ciągle bardzo skromną dziewczyną. Czy spotykamy się w Paryżu na Fashion Weeku, czy na jakimś evencie w Warszawie, czy nawet dzisiaj tutaj, przychodzi do mnie normalna Julka, normalna dziewczyna, która nie mówi na dzień dobry, jestem warta sześćdziesiąt pięć milionów dolarów.
No nie, no nikt normalny chyba, ta, chyba tak nie mówi. Wiesz, co by było e, najsmutniejsze, gdyby osoby, które gdzieś tam ze mną są blisko, osoby, które znają mnie od lat, przyjaciele, rodzina, e, czy mój facet, i one by w którymś momencie zasugerowały mi, że no gdzieś tam ta sodówka lekko uderza do głowy, albo że coś jest nie tak, że coś jest inaczej. Oni by nawet nie musieli mi tego do, dosłownie powiedzieć, ale ja bym to zauważyła po ich zachowaniu, a te wszystkie osoby traktują mnie zawsze tak samo, zawsze dostają ode mnie tyle samo ciepła, a ja od nich. Nasze relacje zawsze są na takim samym poziomie i więc no myślę, że pod tym względem jakieś zmiany takie nie zaszły. Oczywiście zaszły inne zmiany. Jestem dojrzalsza, e, bardziej znam swoją wartość, e, jestem lepszą specjalistką w swojej dziedzinie, e, znam się dobrze na, na tym, co robię. I, I jakby jestem ten jakiś level wyżej. Gdzieś te takie fundamenty, czyli osobowość, e, zasady e, wyniesione z domu, e, priorytety, jakie człowiek ma, mm, przekonania i tak dalej, to to gdzieś zostaje e, takie, takie samo. I tak jakby ono determinuje te wszystkie inne rzeczy, które się rozwijają.
Takie samo. Mhm. A powiedz mi, Julia, co taki ranking bardzo znanego branżowego portalu zagranicznego, który pozycjonuje Cię na pierwszym miejscu jako topową, najlepszą influencerkę, blogerkę, osobę, dzięki której światowe marki zarobiły sześćdziesiąt pięć milionów dolarów, co to realnie dla Ciebie oznacza?
No, że jestem bardzo dobra w tym, co robię, bardzo skuteczna i bardzo atrakcyjna właśnie dla tych marek. Atrakcyjna przede wszystkim wizerunkowo. Firmy ze mną współpracują i współpracują niektóre od wielu lat, ciągle, do mnie wracają i są za każdym razem tak samo zadowolone z efektów naszej pracy, z tego, jak ja się wywiązywałam z powierzonych mi zadań.
Dlaczego akurat Ty, zadajesz sobie czasem to pytanie, dlaczego akurat Ty jesteś tyle warta? Jakby, co Twoim zdaniem jest mm, tym czynnikiem warunkującym, że Do Ciebie ciągną takie tłumy fanów, marek.
Mm.
Co Cię stawia, co Cię wyróżnia?
Nie ma. Nie ma na to jednej konkretnej odpowiedzi. Ja wiem, jaka ja jestem. Trzeba by było zapytać każdego mojego obserwatora z osobna, dlaczego akurat y, gdzieś tam mnie obserwuje, dlaczego się interesuje tym, tym co robię.
Mhm.
Mm, I tyle, ile osób zapytasz, to gdzieś tam te odpowiedzi może się będą pokrywały, ale jednak każda będzie inna.
A jak piszą do Ciebie Twoi fani, no bo podejrzewam, że takich wiadomości dostajesz setki dziennie, to yy, co oni najbardziej zauważają?
Mhm.
Jakby, ja nie pytam, wiesz, o jakieś propozycje <laughs> matrymonialne czy różne inne.
Rozwój. Nie, wiesz co, takich nawet nie mam, nie dochodzą do mnie. Naprawdę mam całkiem inteligentnych tych moich obserwatorów i takich raczej e, spoko spont- e, stąpających po ziemi. E, oni po prostu, wiesz co, w większości przypadków gratulują mi jakichś właśnie poszczególnych sukcesów, piszą, e, że coś im się spodobało, czegoś mi gratulują.
Mhm. Julia, a czy to jest tak, jak nam się wszystkim wydaje, że Ty od momentu, kiedy rano się obudzisz, włączasz Snapa, yy, używasz Instagrama, używasz Facebooka i dwadzieścia cztery godziny na dobę, czy to jest tylko złudzenie?
Ja nie uważam, abym korzystała z social mediów w większym stopniu, aniżeli mój taki przeciętny obserwator.
Mhm.
No nie oszukujmy się, teraz wszyscy jesteśmy uzależnieni od, od internetu, czy to w pracy, czy, czy w życiu, no właśnie w życiu zawodowym, czy, czy w życiu towarzyskim. Więc ja tutaj jakby nie wychodzę jakoś tak za specjalnie przed szereg w ilości tego. Ja naprawdę mam bardzo dużo tego swojego, wolnego, realnego czasu. Bardzo dużo mam tego czasu i, i tego życia poza online.
Prywatnego.
Prywatnego, tak.
Mhm.
Wiesz, ta granica u mnie się gdzieś tam zaciera, bo moja prywatność tak jakby determinuje moje, moje zawodowe jakby działania, ale to nie jest tak, że ja nagrywam wszystko, dosłownie wszystko.
Mhm. Mhm. A czego byś nie pokazała w takim razie?
Tak jak na przykład niektórzy pokazują zdjęcia swojej rodziny, gdzie mieszkają, jak mieszkają i tak dalej, to jednak u mnie na palcach jednej dłoni można policzyć zdjęcia chyba z tymi moimi najbliższymi.
Mhm.
Znaczy, już teraz nie mówię o moim e, narzeczonym, który też jest gdzieś tam osobą medialną, ale mama, tata, brat, nie wiem, ostatnio tylko pokazałam zdjęcie mojej babci, ale po niej zawsze bardzo dużo mówię, od zawsze bardzo dużo mówiłam i, i gdzieś tam ludzie się pytają, po kim mam geny, to ja mówię właśnie babcia, nie?
Oczywiście, on też jest osobą medialną, jasne. Mhm.
No i gdzieś tam to zdjęcie pokazałam jej ze świąt, ale nie.
No właśnie, chronisz swoich najbliższych przed ostrzałem mediów, natomiast e, powiedziałaś, że zaręczyłaś się z Czarkiem, co dla Twoich fanów było na pewno nie lada gratką, bo Ty rzadko kiedy upubliczniasz tego typu informacje. No a zarazem dla nas było fajnym medialnym kąskiem, maffashion się zaręczyła.
Znaczy się, bo wiesz, zaręczyny raczej nie są czymś takim aż pospolitym. <laughs> Ja pamiętam, to był dzień, w którym robiłam gdzieś tam sesję dla Michaela Korsa w Londynie i Niespodziewanie zjawił się tam też Czarek u mnie w pokoju hotelowym. Tak, były, były oświadczyny przyjęte, a jakże <laughs> inaczej. No i jakby jedyny komunikat z mojej strony to był taki w trakcie sesji, że napisałam u siebie na Snapchacie, jestem najszczęśliwsza na świecie i po prostu uśmiechnięta twarz, ale tam też nagrywałam, po prostu relacjonowałam, co się dzieje na sesji, więc jakby to był jeden z wielu e, snapów. No ale gdzieś tam ludzie, jak zobaczyli Czarka, gdzieś tam e, mój znajomy krzyknął właśnie chyba, że narzeczeni i przede wszystkim opublikował u siebie na Snapie, o czym ja nie wiedziałam, tam jak idziemy z Czarkiem za rękę i napisał narzeczeni. Ale nie znajdziesz u mnie na Instagramie, yy, nigdzie zresztą, zdjęcia pierścionka, rączki. Powiedziała tak, nie, albo tak jak to w sumie jest chyba powszechne. Sesji okładkowej, zaręczynowej też nie, ani nie poszłam na, na żadne z zaprosin e, programów śniadaniowych w celu, wiesz, opowiedzenia, opowiedz o swoich e, zaręczynach.
Mhm. Mhm.
No, no nie.
No ale dlaczego, Julia? Jakby, a gdybyś poszła, no to co?
A po co?
To chyba fajnie, jesteś szczęśliwa, zakochana, masz fajnego narzeczonego.
No jestem, to jest moje szczęście. Wiesz, ja się tyloma rzeczami dzielę, tak się dzielę swoim szczęściem, każdym osiągnięciem, każdą fajną współpracą, no wszystkim tym, co, co dla mnie jest fajne i wartościowe, ale jednak są takie rzeczy, które to jest moje, no nikomu nic do moich zaręczyn.
Mhm.
Jeśli ktoś bardzo chce mi pogratulować, jeśli ktoś się cieszy ze mną, super, to się i tak będzie cieszył.
Czyli sesji nie będzie ślubnej również?
Nie.
Naprawdę?
No sobie może zrobimy. Wiesz co? No nie, no mieliśmy już takie propozycje. Ja to teraz w ogóle <laughs> cały czas dostaję propozycję zrobienia sesji sukien ślubnych w ogóle.
Mhm.
A ja nie należę do tych osób, do tego typu kobiet, które tak marzą od maleńkości o tej sukni, takiej, że to dzień, w którym będę księżniczką.
Mhm.
My nie zaręczyliśmy się po to, aby zaraz tutaj wybierać kolory serwetek na stoły. Chcieliśmy. On chciał.
Mhm. Mhm.
<laughs> Jak widać, to ja też.
Mhm.